Moi drodzy, dzisiaj będziemy uczyli się wykonywać oczek ścisłych, półsłupków, półsłupków nawijanych i słupków. Ja spotkałam się z różnym nazewnictwem, a dotyczy to półsłupków i oczek ścisłych. Niektórzy to, co ja tutaj pokazuję w dzisiejszej lekcji, nazywają półsłupki, nazywają oczka ścisłe oczkami ścisłymi zamykającymi, natomiast półsłupki nazywają półsłupki nazywają oczkami ścisłymi, a te półsłupki nawijane nazywają po prostu półsłupkami. Są to trzy takie nazwy, gdzie nawet jeżeli będziecie oglądać filmy na, na YouTubie, spotkacie się z różnym nazewnictwem i trzeba to przyjąć, że tak po prostu jest. My zostańmy przy tym, że półsłupek to jest, że, przepraszam, że oczko ścisłe to jest takie, które jest kładzione, położone na oczku łańcuszka i jest to oczko, które Wam pokażę za chwileczkę. Później jest oczko ścisłe, znaczy później jest półsłupek i ten półsłupek niektórzy właśnie nazywali, nazywają oczkiem ścisłym, a my zostańmy, że to jest półsłupek i później będziemy mieć półsłupek nawijany. W wielu szkołach ten półsłup, nie ma nazewnictwa pół, półsłupek nawijany, tylko jest różna nazwa oczka ścisłego, a nie półsłupków. Także przyjmijmy to do wiadomości i zapraszam na filmik, gdzie Wam właśnie pokażę te sploty, które tutaj widzicie na tej próbce. Dziękuję bardzo i zapraszam na film.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszej lekcji. I dzisiaj troszeczkę odmiana. Dzisiaj będziemy uczyć się podstawowych splotów na szydełku. Pokażę Wam, jak rozpoczyna się robótkę, czyli wykonywanie oczek łańcuszka. Pokażę Wam oczka ścisłe. Pokażę Wam półsłupki, półsłupki nawijane i słupki. <clears throat> To są takie podstawowe wzory, które moim zdaniem każdy, kto w ogóle robi z włóczki, powinien znać. Tak jak szydełko może sobie istnieć samoistnie jako szydełko, to moim zdaniem druty nie istnieją bez szydełka. Szydełko jest nam potrzebne do y, zakończenia nitek, y, do wykończenia nieraz robótki. Także bardzo y, przydatne jest potrafić zrobić, y, nawet jeżeli robimy na drutach, y, przydatne jest y, po prostu znać podstawowe oczka na szydełko. Oczywiście ja będę nieraz pokazywała coś na szydełku, będę robiła jakieś rzeczy na szydełku z czasem, jak również będę pokazywała do wzornika nieraz wzory szydełkowe. Także kto chce, zapraszam, kto nie chce, to nie zapraszam. W każdym bądź razie zaczynamy lekcję y, związaną z szydełkiem i dzisiaj robimy podstawowe wzory na szydełku. Pierwszą rzeczą, którą musimy się ro- nauczyć robić na szydełku, są to oczka łańcuszka. I teraz tak, z tego co oglądałam, patrzyłam, większość osób rozpoczyna takim magicznym oczkiem. Ja tak nie rozpoczynam. Nauczyłam się inaczej. Jestem w zupełności samoukiem i tak, tak się nauczyłam i pokażę Wam mój sposób. Ja sobie po prostu wieszam w ten sposób włóczkę jak na druty, jakbym nakładała na druty, z tym, że nie biorę tej nitki długiej, tylko po prostu końcówkę biorę, zakładam sobie na palec, na kciuk i na palec wskazujący. I teraz wkładam sobie tutaj szydełko i przekręcam. Zupełnie tak jak pierwsze oczko wykonuję na drutach. I teraz przeciągam i robię w ten sposób oczko. I to jest moje pierwsze oczko. Zrobimy sobie kilka oczek łańcuszka. O, i oczka łańcuszka, jeszcze raz Wam pokażę. Tu jest to moje pierwsze oczko. I pierwsze, pierwsze oczko łańcuszka to jest po prostu podbieramy tą nitkę szydełkiem i za pomocą tego haczyka, który tu jest na szydełku, po prostu wyciągamy sobie i powstaje nam oczko. Jeszcze raz, po prostu oplątuję, nakładam, nawijam sobie na, na szydełko i przeciągam. Nawijam sobie i przeciągam. I tak robię sobie po kolei oczka łańcuszka. I robimy sobie oczka łańcuszka. Nawijamy, łapiemy haczykiem i przeciągamy. Nawijamy, łapiemy haczykiem i przeciągamy. I tak wykonujemy sobie oczka łańcuszka. W schematach oczko łańcuszka jest zaznaczone takim otwartym kółeczkiem i ja Wam na koniec pokażę zdjęcia, jak zaznaczamy na schemacie te oczka, których się dzisiaj nauczyliśmy. Oczkiem, które wykorzystujemy bardzo często, są oczka ścisłe. I oczko ścisłe wykonujemy w ten sposób, że wbijamy, zawsze sobie na początku robimy oczko łańcuszka i jest to tak by pierwsze oczko, żeby w ogóle rozpocząć rządek. Wbijamy sobie w, o, w oczko łańcuszka poprzedniego rzędu, wyciągamy. I to są oczka ścisłe. Wbijamy sobie i przeciągamy. I zobaczcie, to tak jakby to oczko tutaj nam się y, nakładało, jakbyśmy robili taką mm, oblamówkę. Takimi oczkami ładnie na przykład jest wykończyć sobie y, dekolt. Zobaczcie, bo to wychodzi taka grubsza, Oblamóweczka. Wbijamy, przeciągamy i przez to drugie przeciągamy. I to są nasze oczka ścisłe. Powstaje nam taki grubszy brzeżek. O. Wbijamy, przeciągamy i przeciągamy. Te oczka są jakby nałożone, te oczka są jakby nałożone na nasz łańcuszek. Taki gruby brzeg nam tworzą. Na przykład możemy sobie tak, tak zrobić y, sznureczek do, do wciągnięcia. Bardzo ładnie będzie wyglądał. I w taki sposób właśnie sobie wykonujemy oczka ścisłe. I oczka ścisłe są zaznaczone na schemacie zawsze jak oczko, yy, jak oczko łańcuszka, tylko że zamalowane, yy, wypełnione są w środku. Jest to takie, taki, yy, taka elipsa wypełniona yy, w środku, zapełniona w środku. Tak wykonujemy nasze oczka ścisłe. I powstaje nam taki sznureczek. Kolejnym oczkiem, które będziemy teraz patrzeć, jak się robi, to są półsłupki. Półsłupek wykonujemy w taki sposób, że wbijamy sobie w oczko poprzedniego rzędu. Ja mam na tych oczkach ścisłych trochę problem. Wbijamy sobie, przeciągamy i przeciągamy. Wbijamy sobie w oczko poprzedniego rzędu, wbijamy sobie w oczko poprzedniego rzędu, wyciągamy i wyciągamy. O, i w taki sposób wykonujemy półsłupki. Tam, gdzie chcemy mieć bardzo taką zwartą dzianinę, to sobie takimi półsłupkami możemy wykonywać. Jeszcze raz wolno wbijamy, zobaczcie, wbijamy i wyciągamy, haczykiem wyciągamy nitkę. Nabieramy i wyciągamy. I tak powstają nam półsłupki.
Wbijamy w poprzedni rządek, wyciągamy haczykiem i to nam powstaje taka zwarta dzianina. Te, te oczka są bardzo niskie, one już się nam nie kładą jak oczka ścisłe na, na poprzednim rzędzie, ale po prostu y, są malutkie, są niziutkie i dzianina nasza jest bardzo zwarta i bardzo ścisła. Nadaje się też do y, jakichś, y, jak chcemy jakąś oblamówkę zrobić, możemy sobie w taki sposób wykończyć naszą robótkę. Oczkiem, które chcę Wam pokazać, jest półsłupek nawijany. Robimy bardzo podobnie jak półsłupek, z tym, że nawijamy na szydełko, wbijamy w poprzednie oczko łańcuszka, wyciągamy i przeciągamy przez wszystkie trzy. Nawijamy, wbijamy w poprzednie oczko, w poprzedni rząd, wyciągamy i znowu nawijamy nitkę na szydełko i przeciągamy. Ja te półsłupki nawijane, powiem Wam, że wykorzystuję chyba najczęściej przy mm, takich dzianinach szydełkowych, gdzie chcę uzyskać dosyć, dosyć ścisłą dzianinę, natomiast niekoniecznie taką ścisłą jak półsłupki. Jest to takie oczko pomiędzy półsłupkiem a słupkiem. Nawijamy włóczkę na szydełko, wbijamy w poprzedni rządek, przeciągamy, wyciągamy sobie nitkę, nawijamy na szydełko i haczykiem przeciągamy przez trzy. I przeciągamy przez trzy. I przeciągamy przez trzy.
I powstaje nam zwarta taka yy, dzianina, ale troszeczkę luźniejsza niż robiona samymi półsłupkami. Kolejnym oczkiem będzie słupek. Wykonujemy sobie zawsze na brzegu trzy oczka, dlatego że to już jest dosyć wysoki, wysoki przeplot. I zobaczcie, wbijamy. W zależności od wzoru, nieraz wbijamy w taki sposób, a nieraz wbijamy w taki sposób. Tutaj to jest uzależnione od tego, jak mamy w opisie. Wbijamy sobie szydełko, nawijamy raz, tak jak przy półsłupku nawijanym. Wbijamy sobie szydełko w poprzedni rządek, wyciągamy. I teraz nie tak jak w półsłupku przeciągaliśmy przez wszystkie trzy oczka, tylko przeciągamy przez dwa i znów nawijamy i przeciągamy przez kolejne dwa. Nawijamy na, na szydełko nitkę, wbijamy w poprzedni rządek, wyciągamy szydełko i teraz dzielimy dwa i dwa. Nawijamy i zobaczcie, dwa i dwa. I tak powstają słupki. Tak robimy sobie do końca rzędu. Zobaczcie, różni się wysokością taka, takie oczko, taki przeplot. Różni się wysokością. Jest to też najpopularniejsze oczko przy dzianinach takich, no i przy wzorach, ale przy dzianinach, gdzie chcemy wykonać gładko, coś gładko, to bardzo często wykorzystujemy takie półsłupki, tak, takie słupki do wykonywania naszej dzianiny. Oczywiście przy różnego typu wzorach mamy Rozdzielone to oczkiem łańcuszka. Mamy w różny sposób to robione, ale generalnie słupek nawijamy, wbijamy w, poprzednie, w poprzedni rządek, wyciągamy nasze szydełko i robimy dwa i dwa. I wykonujemy ostatnie oczko dwa i dwa. I tak powstaje nam ta dzianina. Na tą chwilę tutaj zobaczcie, tu nie wykonałam dobrze, tu jest zrobione źle, bo powinnam zrobić jeszcze tutaj słupek, o, i dopiero na końcu słupek, żeby nie mieć tych, tego, tej dziury tutaj na końcu i żeby mi się ilość zgadzała. Także na dzisiaj to wszystko. Mówię, nie musicie, robiąc na drutach, nie musicie się robić, uczyć na szydełku, ale jest to bardzo przydatne, żeby takie podstawowe oczka potrafić przerabiać na szydełku. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne lekcje.